Zobacz, Jasiu, jaki predator. Już mysza gdzieś tam ma pod tym, pod paletą. Zabrakło żwirku w domu. Sobie myślę, to chyba odpowiedni moment. To jest znak z nieba, że ten kot potrzebuje już wolności, proszę państwa. Szukaj mysza, szukaj. Pierun. No, zobaczymy, zobaczymy. Oby nie wychodził za bardzo na zewnątrz, bo tu samochód, czy on psów się nie boi, bo przy Abi, do Abi podchodzi, więc teraz myśli pewnie, że każdy pies spoko. Pójdzie do sąsiadów i był kot, nie ma kota, dlatego tutaj taka sytuacja jest nie bardzo. Dobra, proszę państwa, jestem z Jasiem. Jasiu, marker, dłoń. I zobaczymy, co tutaj mamy za dzień. Dziś, proszę państwa, jest już niedziela, jest 21, imieniny Benedykta i Lubomira. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Proszę państwa, dzisiaj bez roboty, znaczy obowiązki obowiązkami, ale roboty jako takiej nie ma. Jest niedziela, druga sprawa, później po Łukasza jeszcze jadę, więc w kolejnym tygodniu będziecie już mogli widzieć mnie z pomocnikiem na co dzień. Więc robota będzie szła, mam nadzieję, i nie będzie żadnych jakichś przykrych niespodzianek typu spalony silnik. Patrz, nawet pogłaskać można.
No super.
No to ciekawe, co on na naszą kotkę. Ty, on może już zużyty, to nie będzie się interesował. <laughs> Ona jeszcze młoda chyba. Weź wiaderko, idziemy. Bruno, co tam, kurde, poród? Odebrałeś? Że tak się drzesz? Nie, chyba. Idziemy, Jasiu. U mnie zima, jak widać, nadal. No ale tak jak mówiłem, weekend, jeszcze może poniedziałek troszeczkę chłodniejszy, ale od wtorku przedwiośnie. Także będzie przyjemnie robić, będzie przyjemnie oglądać, mam nadzieję. Wszystko w porządku, kucki, tak? Dobra. Jest ze mną Jasiu. Już wiedzą, że jest, więc one aż tak się nie boją. Tak samo Łukasz się pojawi, trzeba najpierw pokazać Łukasza, żeby one wiedziały, że jest. I później już też tak się nie boją. Najgorsze jest zaskoczenie, no, przy dzikich zwierzętach, proszę państwa. No oczywiście to koza udomowiona, ale jak na kozę, to nie jest jakaś oswojona, no. Są dzikie w miarę. O, kot wszedł i już. Jest inaczej. <laughs> Co, Bruno, zjadłby? Bo Bruno to przecież o. To jest, kurde, jak pupil. Do domu można wziąć. Usiądzie z tobą przed monitorem i będzie oglądał farmera. Taki to jest zwierzak, a kuski no nie są dzikie. O, wody dla Brunona trzeba przynieść. No. Dobra. O. Powyciąga sobie, łoże zrobi. Z siana. Się umie urządzić, kurde. Sprytny kozioł.
O. Co, idziemy z tym kotem do Pieruna? Zobaczymy reakcję. Co on powie na młodą laseczkę. O, zobaczyła kocura. Zobacz, jak lgnie do niego.
Ten już jest.
No chodź, masz kotkę tu. No chodź. O, ty zainteresowany jest chyba, zobacz. Oprowadź panienkę tutaj po wościach. O, ona bardziej chętna od niego teraz może być. W domu to miauczała już, kurde, dawała trochę czadu. A ten to już zużyty. <laughs> Się naskakał, bo patrzę, że spokojny, bo wcześniej to nie podchodził nawet. Uciekał tylko na górę, w kimę i już go nie ma. Kurde, ale mniejszy, co? Dwa razy mniejszy. Klakier. O. Się mijają, się poznają. No to co, małe kotki będą. U mnie jeszcze z 2-3 by znalazły zatrudnienie. Wiecie, koty na gospodarstwie, o ile się nie ma luzem zboża oczywiście <laughs> i się ma trochę poprzymykane pomieszczenia, no to nie robią problemu, bo kota nie nakarmisz, to on się wyżywi, a jak nie będzie miał problemy z wyżywieniem, to tak jak dzikie zwierzę, zmienia rejon, nie? Tam, gdzie po prostu jest w stanie przeżyć, gdzie mu jest wygodnie. Dlatego kot, no, to pożyteczne zwierzę w gospodarstwie. Oczywiście przez tam unijne jakieś regulacje, prawa czy tam zasady, no to jest uznany za szkodnika. Masz koty na gospodarstwie, gdzie tam masz świnie czy inne, to chyba jako szkodnik jest, tak? No, że za takie coś to mandaty albo coś, albo burzą gospodarstwo, nie wiem. Ma kumpla, to on ją oprowadzi, nie zginie raczej. Pokaż, które psy tam groźne, które spoko i jakoś przeżyje nam Pierun. Dobra, tutaj chlebek się suszy. Raz czy dwa razy podłożę, żeby wilgoć taka większa spadła z poszczególnych kromek i będzie ok. O, nawet kurki wyjdą na chwilę i się chowają, bo to jest za zimno. Wiatr wieje, jest kurde minus parę stopni, podejrzewam. Chcesz zobaczyć małe?
Jasne.
Bo nie sprawdzałem jeszcze, tylko raz przy wykocie. Ziemniaczka sobie ładnie konsumuje. Samiczka. Zobaczymy, jak one rosną. Już może one, kurde, poszły sobie w świat takie duże. Są, są, a przykryte? Karmię? Już tutaj puchu jest tyle.
No, najedzone. No ten najedzony mocno, czyli karmi, dobra. No, widać duże, jak na drugi dzień. Wiadomo, duże się kocą. O, ten najedzony. Dobrze jest, ale tego puchu to ja chyba zabiorę trochę za dużo tego. Ona wchodzi, to one się plączą zamiast za cyca od razu łapać. Za dużo. O. Tyle wystarczy na pewno. Wszystko żyje. Jest dobrze, niech sobie rosną powoli. Albo i szybko, jak to woli. <laughs> Dobra. Lecimy. Chwila, moment, ona już czarna. Wszystkie kurze pozbierała. Co? Nie dla ciebie chyba, się trzęsie cała. Ten klakier przeraził? Może i ta. Się przyzwyczaisz. No się trzęsie, wydygana. Za duża przestrzeń dla ciebie, tak? Wszystko nieznane, nieznajome, zapachy obce, jeszcze jakiś kurde klakier. Z klakierem z dwa razy w domu się widziała. Ale brudno. Chodź jeszcze belę siana muszę zrzucić. Dobra. O, odsuń się trochę. Fu. O. Na miejscu. <coughs> No, taka sytuacja. Aż zapyliło. Dobre sianko jak się kurzy. Fu. O. Idziemy. Fu. O. Co? No co chcesz? Do domu? Kurde, trzeba ją będzie chyba zabrać. Trzeba wziąć piasek. Do kuwety nasypać zwykły i tyle, no. Bo ją tutaj zostawimy, to ona się zestresuje.
A mnie dzisiaj nie ma, pół dnia to nie będzie komu tutaj kurde przypilnować jeszcze, bo ten klakier ją dopadnie, to jeszcze udusi. Wiadomo. No. Do środka. Raz. No co z wami? Jasiu, odejdź. Na spokojnie tu.